Przy ulicy Marii Dąbrowskiej powstanie czterokondygnacyjny blok socjalny. O siedemnaście mieszkań jednopokojowych, dziewiętnaście dwupokojowych i dwa mieszkania dla osób niepełnosprawnych prezydent miasta Tarnobrzega bój musiał toczyć aż w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym. Wszystko przez blokowanie inwestycji przez Tarnobrzeską Spółdzielnię Mieszkaniową. Pat trwał półtora roku.
Z dużym poślizgiem, ale mamy nadzieję, że po prawomocnej decyzji Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego jeszcze w tym roku najpierw złożymy wniosek do B G K o dofinansowanie tego zadania, jak również spełnimy wszystkie wymogi formalno-prawne, aby jeszcze w tym roku wkopać przysłowiową łopatę i na placu budowy pojawiły się koparki.
Budowa bloku to wyjście naprzeciw rosnącym wciąż zapotrzebowaniom na mieszkania socjalne. Trudna sytuacja finansowa rodzin nie pozwala im kupić swojego wymarzonego mieszkania. Tu musi wkroczyć samorząd. Do tego obliguje go ustawa.
Mieszkańcy mogliby liczyć na rozładowanie sporych kolejek, które od lat są, istnieją, mam na myśli listy mieszkańców oczekujących czy to na przydział lokali zasobów komunalnych, czy też przydział z zasobów socjalnych, a niewątpliwie również miasto poprzez uwolnienie lokali innych zasobów socjalnych, no miałoby pomieszczenia, do których mogliby być eksmitowani przez władze, czy to jednej spółdzielni, czy drugiej mieszkańcy, jaki obowiązek spoczywa na barkach samorządu.
Zapewnienie mieszkania osobom będącym w trudnej sytuacji majątkowej to obowiązek spoczywający na barkach samorządu. Mieszkańcy już dawno cieszyliby się z mieszkań, gdyby nie zła wola Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Jest jednak iskierka nadziei na trochę lepszą współpracę.
Cieszę się z tej decyzji, z tego orzeczenia Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i mam nadzieję, że nawet poprzez przykład budowy czy zamiaru wspólnej inwestycji modernizacji dwóch głównych ciągów komunikacyjnych, zarówno ulicy Orzeszkowej, jak też ulicy Prusa, że tak naprawdę prywatne animozje prezesa spółdzielni zejdą w stosunku do mojej osoby, zejdą na plan drugi i tak naprawdę to, do czego prezesa wybrali mieszkańcy, członkowie Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, będzie rzeczą nadrzędną, a więc dobro wszystkich mieszkańców naszego miasta, a tym samym członków Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Budowa wielorodzinnego bloku socjalnego przy ulicy Marii Dąbrowskiej obejmuje także pracę nad zagospodarowaniem terenu przyległego do budynku, zaprojektowaniem zieleni, dróg i chodników.